Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Wiedziałem, że się będziesz śmiać, wiedziałem. Dzisiaj będzie inny tryb, dzisiaj będą lucky bloki. SZARAP Kasia. Dzisiaj będą lucky bloki.
Nie miałem się przywitać.
No to się przywitaj.
Siema wszystkim. Czemu ja macham do ekranu? Ale siema wszystkim.
Jak lubisz, masz tu teraz ty.
Tak, chcę się wypromować i chcę powiedzieć, że oglądajcie Isamu, tak, Isamu moim bogiem. <laughs>
Nie wierzę. Dobra, widzimy się na pierwszej arenie, bo nie ma sensu. No mów.
No. Jesteśmy już na pierwszej arenie.
No, jesteśmy, ale nas nie ma. Co? Dobra, na start łuk strzały. Kurwa, kurwa nie. A myślałem. Pierdolę, jaką miałem srakę, jak takie coś mi wyskoczy.
Kurwa, kurwa, ta. Ta.
Dobra. Już strzelają.
Ło, ale się wystraszyłam się.
Już strzelają, kurwa, zbroję dla koni. Serio? Nie, nie, mięso, nie. Spierdalaj, kurwa, zbroję dla konia. Już Gianta zespełnili.
Ty suko gruba szmato.
Jep. Oby mnie nie gonił.
Kto?
No ten pan. Dobra, już mnie goni. Zaraz mnie zabije. O, mam koksa, mam koksa. Spierdolaj, kurwa, gnoju jebany.
Ty głupie suko.
Ktoś go klepie. O, mam już coś do bicia, jest superancko.
Widocznie lubi w dupę.
No, dokładnie.
Jak go ktoś klepie.
Taki jak ty. Co?
Ale człowieku, przesadziłeś.
No dobra, spokojnie, bez agresji.
Nie ma życia.
Pieceł. Chuj z tym piecem.
Ty czaisz to? Chodzę już prawie 3 minuty, a on mnie nie dogonił.
Bo to bieda w kraju. Bo on nie umie chodzić.
Ale jest za mną.
Przecież on nie umie chodzić.
Jest za mną, ja to wiem. On idzie cały czas za mną. Kurde.
Strzelają do mnie? Kurwa, gasty strzelają, ja pierdolę maklery. Nam, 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 nam. Chuj z patykiem, nie chcę patyków. Kurwa, nie to co trzeba wywaliłem. Wracaj. Brawo.
Jeszcze?
No, to tak będzie przez jakiś czas, dopóki nie skończę tej areny. Dobra, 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 ja nie wiem, to ten jebany piecyk. O kurwa.
Skończysz to i idziemy.
No, no brawo. Co nitro? Kurwa, ale cheater! Latający creeper na nietoperzu, serio.
Gdzie?
Tutaj. Nie, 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 już myślałem. Jezu.
Dam radę, dam radę. Zobaczysz, dam radę. Nie, jednak nie dam.
I...
No nie ma tu lawy, a tam wpadam, serio. <laughs> Godzinę później. Jezu. Kurde, już czas na PvP, serio? Muszę 12 typa zjechać, ale wiesz, ja mam koksy, to mam jakieś szanse.
Co to?
Dziurga. Chyba że chodzi ci o te jęki.
Mhm.
A to gast. Panduszek.
Co?
Panduszek, taki duszek fajny.
Gdzie?
Dobra, zabiłem pierwszego, teraz lecę na kolejnego. Co klepa, strefa, ale strefę mu zasadziłem, widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście tą piękną strefę? No to jest taka piękna strefa i się nie śmiej znowu, bo mnie to <laughs> denerwuje, no weź Kasia. Chcesz to kogoś pozdrów, pozwalam ci. Wyjątkowo. To nikogo nie pozdrawiam.
Nie mam przyjaciół, nikogo nie.
Przecież masz mnie, jestem twoim przyjacielem.
Dobra, pozdrawiam serdecznie Mikołaja.
Serio? Czemu mnie? Bo bieda w kraju.
Bo...
Kurwa, on przelatuje przez drzewo, ale cheater. Nie, spierdalaj, spierdalaj, <laughs> kurwa, spieprzaj ode mnie. Nie, już myślałem, że mnie będzie gonił.
Ole gigant.
No on jest mały.
Ty no.
No wiem, mówię, że on jest mały, tak?
No bardzo malutki.
No przy jego sklepie. Patrz, ja go pobiję.
Ale ci kutasem po czole jeździ, kurwa.
<laughs> No też racja. O, widzisz, że zabiłem go. Lamus. Dobra, gdzie są typy? O, muszę jakieś pieczone jedzenie znaleźć. O kurwa, spieprzaj ode mnie, on mnie ma na cepa, kurwa. Dawaj mi pierdolone jedzenie. Fuck. Dobra, jem refila. Perła. Dobra, dobra, gdzie są typy? O, mam pomysł. Serio? Dobra, mogę... No, typek. Siema, siema, siema. O, był awk. Afyk.
Tylko.
No, tylko awk. Awk forever. Dobra, gdzie tu są jakieś typy? Jest jeszcze nas jest trzech. Aha, spawn jest z tyłu. Spawn jest z tyłu! Gdzie ja biegnę? O nie, nie, nie. Ty możesz sobie pójść.
Już mam jego spodnie! Mam jego spodnie! Nie to. Ochrona 2. Ja pierdolę, ale maklery. Dobra. Gdzie jest mój spawn? Ogar. Gdzie jest mój spawn? A tu jest spawn, tu jest spawn, tu jest spawn. Kasia ogar. Kasia już umiera tutaj na zawał. O nie, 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 to nie, tego nie chcę.
O matko.
<laughs> What the fuck? Świnki. Na samej górze jest villager, więc się opłaca je zabić.
Piszcie do Mikołaja w komentarzach, żeby zrobił filmik, gdzie siebie pokazuje.
No ja to kiedyś, za 10 lat.
Bo na razie nie ma odwagi.
Jakiej odwagi? Mam odwagę, ale za mało subów mam.
No właśnie. Więc musicie go, kurde, normalnie zmotywować.
Koks, koks, koks!
Hera kochasz. Mostu, pójdziesz po bułkę?
Przegrasz, kurwa, przegrasz!
Pójdziesz? A teraz? Pójdziesz po bułkę? Jest, pójdzie po bułkę. Ale może być to z girosem, nie? Co wtedy?
Dam radę, dam mu radę, na pewno. Jest, zabiłem go. On miał dobry miecz, dobry set w ogóle. Set, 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 gdzie jest set? No i spodni nie mam.
Ciota.
No spodnie mi zajebał. No czemu z niego nie wypadł set, no?
Tylko jeszcze.
Kurwa, nie umiem pisać. Dobra, teraz szukamy typa. No to zaraz wracaj, bo umrzesz. Nie no. Świnki. Żwingi. Tam były żwingi. Tam też jest żwinga. Żwinga beba.
Gdzieś coś ci zaraz. W sumie nie, bo to nagrywasz.
No to zaraz powiesz, bo zaraz przecież przerwę, tak?
Na pewno?
Nawet teraz możesz powiedzieć. Ale po cichu, przecież tego nie usłyszę, tak?
Ale nie chcę. Kurde, krowa muchomor, ja pieprzę. Co tu się dzieje?
Idę po grzyby.
<coughs> Mało, mało.
Zabiję krowę. Gdzie byłeś, synku? Na grzybach.
Czaisz?
No gdzie ten typek? Wygrałem. Wygrałem! <laughs> Spadł z dużej wysokości.
Znowu?
Spadł z dużej wysokości. Ole mi stracił tego kurwa hełmu, że chuj. Zarobiłem jakieś monety? Czemu za to się nie zarabia? No i widzimy się na Skywarsach. I jesteśmy na Skywarsach, bo się teleportowałem magicznym kompasem, którego nie mam.
Boże. Masz 12 minut.
No to wystarczy, spokojnie, nawet na 3 arenki.
No, better klata.
Jezu, jak to pies go.
Lag! Lag! Danke so much for items, bitch.
Ja nie pojemaję cię.
No nie wal mi tu rosyjski. Fab.
Czy ty говоришь po rosyjsku? <laughs> Ale bym się śmiał, jakby pisali, że masz cały czas ze mną nagrywać. Ja się bym się wtedy śmiał. Słyszysz?
No słyszę, słyszę. Umrzyj! Rychupeja surówka.
Właśnie, co to jest? Bo cały czas gadają o tym w szkole, a nie ogarniam, co to jest. Co to jest?
Nie wiem. Ale co?
Rychu Peja, solówka.
No Rychupeja, tak? Rychupeja to jest taki ten... On rapuje, to jest raper.
Peja.
No Peja.
A solówka to jest jego tytuł piosenki, tak?
No ale my mówimy zamiast surówka albo taksówka, karkówka czy coś w tym stylu, nie?
Aha, Boże, jestem tempa, naprawdę.
Coś jakoś to mi poszło z tą areną, ale zmordowałem 28 w końcu wszystko, <laughs> przez to, że mnie zagadałaś. Oby tak dalej.
Dobra.
Zaraz mu jeszcze wbiję.
Zagaduję cię.
O kurwa, już nie wejdę nawet na arenę przez ciebie.
Czemu?
<laughs> Bo wszystkie są pozajmowane przez to, że mnie zagadujesz.
No i dobra.
Nie no, spokojnie.
Wiesz co? Ja tutaj gadam z tobą, a ty.
Wbij normalnie, pozwalam ci. Nie no, no nie, nie macie, wiesz?
O, dwie mi kupiłeś, widzę.
A mi co?
Tak?
To mi jedną dasz.
<laughs> Uuu, masz dwie bułki.
No i dobrze, podzielisz się. Jesteś na odcinku, podzielisz się.
Też jestem głodny.
No to dasz mi kawałek. <laughs>
To dwie dla mnie?
Jedna do ciebie, jedna do mnie.
To możesz tu podzielisz się?
A, myślałam, że dwie dla mnie.
Możesz tu podzielić się, co nie? Kurde, nawet nie przywitałem się na tej arenie, ale ciul, nie? No dobra, dobra, spoko.
Cześć na nowej arenie.
No, <laughs> Kasia ogarnij.
Mogę ci później też.
Daj mi kawałek.
Nowa arena, hej, witaj. Tak, robię ci przypomnę, chcę pisać.
No, jesteśmy już tutaj na kolejnej arenie.
Tutaj na arenie, nie, witamy, witam Mikołaj z tej strony.
Patrz, widziałaś, jak fajnie głową kręcił? Normalnie teraz tak powinienem tak tutaj... Przybliżę właśnie, jak będzie tak kręcił głową tak fajnie, jeszcze zrobię taką muzyczkę romantyczną, klimatyczną dodam. Co ja kurwa powiedziałem? Może tutaj mi kawałek.
No dam ci.
No to mi zostaw, bo jestem głodny. Dobra, jep. No ja nie...
Ile kosztowała?
5 zł. Co?
Dwie? 6,50.
3,25 jedna.
No.
Mniam.
Ile ci zostawi?
O, fajnie, diaksowy miecz. No pół mi zostaw.
Tyle?
No dziś pół.
A kruszki może to się ucieszy.
No, nawet nie musiałem zabijać typa, chociaż go zabiłem.
Dobra, już możesz grać ile chcesz. Bo chodziło mi tylko wyłącznie o bułkę.
Dam radę, dam radę, dorzucę. Myślałem, że mnie tepnie. Zdenerwowałem się, no. Nie, widzimy się na następnej arenie, bo mi się to... Dobra, jesteśmy na następnej arence, ale jestem biedakiem, bo mnie nie stać na ninja. Mam 30 końców. No to kupię sobie łuk.
Lepiej bieda.
Ja też.
<laughs> Dzięki.
Dobra, to kupiłem sobie łuk i 32 strzały. Skoro na ninja mnie nie stać, to zakupiłem. Kurwa, laguje ten serwer trochę. <laughs> Nawet perełek nie musiałem kupować, dostałem 3 w gratisie. Dobra, dankę. Mam diamentowy miecz, więc mogę lecieć do następnego. Jak? No nie, nie, to jest cheater, ja go zgłaszam. Zgłaszam go na help do Kasi. Bo Kasia tu jest...
Po prostu jesteś słaby.
To słaby, no. Jestem tutaj takim koksem. <laughs> Nie no, zacząłem się sam śmiać z siebie, nie? Ja pierdolę. Dobra, widzimy się na następnej arenie, bo się znowu zdenerwowałem.
Pa.
Dobra, ziomeczki, jesteśmy na następnej arenie. Kasia się zaczęła śmiać i jeść...
Cześć! Mam bułkę.
I jeść bułkę. Bułkę gyros. Ktoś się rucha.
Ja nie wiem, czy widzicie, ale ona jest taka ładna.
Nie, nie widzą.
No wiem właśnie, to ma być suchar.
Nie widzą. Bym dał kamerkę, to by widzieli, ale to by było za ciemno.
Cześć, babcia.
Spierdalaj. Jezu, jak ja lubię suszyć.
Czemu nie ma kamerki?
Bo nie będę się pokazywał w pierwszych odcinkach.
To ja chcę się pokazać.
Na razie się nie pokazuję. Ciebie też nie pokażę. Nie będę specjalnie zamieszczał kamerki dla ciebie.
Ale no w sumie racja, bo by kurwa ci się zepsuła.
Nie, no co ty.
Nie Kamcia. Kamcia, jesteś na wizji.
Co?
Słyszę cię.
No jesteś na wizji. Słyszą cię wszyscy. Wszyscy cię słyszą.
Bo nagrywamy filmik na YouTube.
O matko.
Kamila już się boi.
Który masz czas?
18:30.
O.
Kamila, tylko nie zgin mi tutaj.
Dobrze.
Okej.
Kamila, pamiętaj, żeby nie umierać.
Może mogłeś kupić 3.
Kupię.
Gin, gin.
Ostatnia rundka, idziemy na dwór, człowieku.
No jaki? To była aura, przecież to było widać.
Idziemy na dwór.
Jezu, to było widać.